Julia Matuszewska, T P Info, zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. piętnastego września odbędą się bezpłatne konsultacje księgowe i prawne dla przedsiębiorców. Mieszkańcy Przeźmierowa mogą korzystać z opieki zdrowotnej w przychodni ScanMed. Przypominamy, że w naszej gminie trwają kontrole pieców w celu sprawdzenie, sprawdzenia przestrzegania przepisów antysmogowych. Sport. G K S Tarnowia zremisowała z Kłosem Gałowo jeden do jednego oraz wygrała z N K S-em Niepruszewo sześć do jednego, a już w najbliższą sobotę o godzinie piętnastej na stadionie w Tarnowie Podgórnym zagra z Płomieniem Przyprostynią. dwudziestego września o godzinie szesnastej w hali Osir w Przeźmierowie pierwszoligowy Kings of the Table zmierzy się z A Z S-em A W F I S Balta Gdańsk. Drugoligowa Mixtol Tarnowia Basket wygrała mecze sparingowe w Gorzowie Wielkopolskim z M K S-em Mana Lake, Sokół Marbo Międzychód i Skangu Basket, a trzecioligowcy zremisowali z Pyrą A Z S-em Poznań. Zawodnicy Feniks U K S Lusowo Team dobrze spisali się podczas Ironman Poznań oraz podczas biegu na dziesięć kilometrów Northern Run w Olsztynie. Alicja Grudziołek natomiast awansowała do finału Młodzieżowych Mistrzostw Europy w triatlonie w austriackim Kitzbühel. Kultura. dziewiętnastego września o godzinie osiemnastej w Galerii Poland w Wysogotowie odbędzie się wernisaż wystawy malarskiej Przemysława Kaleńskiego pod tytułem Między rzeczywistością a wyobraźnią. Do siedemnastego października uczniowie mogą zgłaszać swój udział w przeglądzie wokalnym Rozśpiewana Gmina, który odbędzie się dwudziestego piątego października o godzinie jedenastej w Centrum Kultury Przeźmierowo. piętnastego września o godzinie siedemnastej w Centrum Kultury Przeźmierowo odbędzie się wernisaż wystawy malarskiej Anny Marcinkowskiej-Lenartowicz pod tytułem Wspomnienia, która potrwa do końca września. Jeśli macie Państwo ciekawostkę z gminy Tarnowo Podgórne, a może jakiś problem, który chcielibyście nagłośnić, to zapraszamy do kontaktu. A po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na t p kropka info kropka p l oraz na nasz profil facebookowy T P Info. Zachęcam do obserwowania naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.